Witaj w podcaście Przy kawie o finansach, miejscu, gdzie proste rozwiązania spotykają się z wielkimi finansowymi wyzwaniami. Nazywam się Lech Pawłusik i jestem tu, by pomóc Ci lepiej zrozumieć świat pieniędzy, oszczędności i inwestycji. Dziś zajmiemy się tematem, który dotyczy wielu z nas – zadłużeniem. Dowiesz się, jak rozpoznać pierwsze sygnały ostrzegawcze, jak uniknąć długów, a jeśli już je masz, jak się z nich skutecznie wydostać. Przygotuj swoją ulubioną kawę i zaczynamy. Zadłużenie to jedno z najczęstszych finansowych wyzwań współczesnych czasów. Nieważne, czy mówimy o kredytach hipotecznych, chwilówkach, kartach kredytowych, czy o pożyczkach od znajomych. Długi mają moc przejęcia kontroli nad Twoim życiem, jeśli pozwolisz im się wymknąć spod kontroli. W tym odcinku podzielę się z Tobą praktycznymi strategiami i wskazówkami, które pomogą Ci uniknąć finansowych pułapek. Dzisiaj powiem Ci, jakie są najczęstsze przyczyny zadłużenia i jak je rozpoznawać. Jak zbudować nawyki finansowe, które ochronią Cię przed długami. Co zrobić, gdy już znajdziesz się w trudnej sytuacji zadłużenia? Od negocjacji z wierzycielami po planowanie spłat. Na końcu podam Ci konkretne kroki, które możesz wdrożyć od razu. Zaczynamy. Dlaczego wpadamy w pułapkę zadłużenia? Po pierwsze, żyjesz ponad stan. Zadłużenie nie pojawiło się nagle. To wynik decyzji, które podejmowałeś codziennie. Pierwszym krokiem do uniknięcia problemów jest zrozumienie, skąd się biorą. Presja społeczna, reklamy i media społecznościowe to główne źródło Twojego pragnienia posiadania więcej. Widzisz idealne życie innych, egzotyczne wakacje, drogie samochody czy designerskie mieszkania, no i czujesz potrzebę rywalizacji. Niestety, często towarzyszy temu brak refleksji nad kosztami i konsekwencjami takiej decyzji. Reklamy produktów luksusowych, takich jak najnowsze smartfony czy samochody, często przedstawiane są jako symbol sukcesu. Decydujesz się na nie? Nawet wtedy, kiedy nie możesz sobie na nie pozwolić. Decydujesz się na kredyt, by równać innym i przez chwilę czujesz się dobrze. Tak zaczynasz budować spiralę zadłużenia. Slogany kup teraz, zapłać za 3 miesiące budują w tobie poczucie, że stać się na więcej. Badania wskazują, że uleganie takim zachciankom wynika z potrzeby naszej akceptacji uznania. W rezultacie tracisz kontrolę nad swoimi finansami. I to nie ty rządzisz pieniędzmi, tylko pieniądze rządzą tobą. Zamiast porównywać się z innymi, skup się na swoich wartościach. Przy podejmowaniu decyzji zakupowej zadaj sobie pytanie, nie czy mnie na to stać. Czy naprawdę tego potrzebują, bo może tylko chcę zrobić wrażenie na innych. Nie masz edukacji finansowej i podejmujesz nieświadome decyzje. Czy kiedykolwiek uczono ciebie, jak zarządzać pieniędzmi? Bo w szkołach jest brak zajęć o budżetowaniu, inwestowaniu czy zarządzaniu kredytami. Dlatego w dorosłym życiu często popełniamy błędy, których można było łatwo uniknąć.
Osoby, które nie rozumieją zasad oprocentowania, często korzystają z chwilówek. Chociaż kwota pożyczki wydaje się niewielka, wysokie odsetki sprawiają, że koszt spłaty przewyższa wartość pożyczonych pieniędzy. Według badań OECD aż 50% osób dorosłych na całym świecie ma trudności ze zrozumieniem podstawowych pojęć finansowych, takie jak procent składany czy koszt odsetek. Co z tym zrobić? No, inwestuj w swoją edukację finansową. Czytaj książki, słuchaj podcastów, kursów online, które pomogą Ci lepiej zarządzać swoimi pieniędzmi. Po trzecie, zaskakują Cię niespodziewane sytuacje finansowe. Życie bywa nieprzewidywalne. Awaria samochodu, nagła choroba czy utrata pracy mogą wpędzić Cię w problemy finansowe, jeśli nie masz zabezpieczenia w postaci oszczędności. Konsekwencje takiej sytuacji możesz ponosić latami. Wyobraź sobie nagłą sytuację związaną ze zdrowiem. Potrzebujesz pieniędzy. Co robisz? No nie zastanawiasz się, bierzesz kredyt. No nie masz wyboru, bo nie masz funduszu awaryjnego. Brak planowania i funduszu awaryjnego sprawi, że zaczynasz wpędzać się w spiralę zadłużenia. Brak funduszu to jeden z głównych powodów zadłużania się. Eksperci finansowi zalecają odłożenie kapitału na co najmniej okres 3 miesięcy na nieprzewidziane wydatki. Co da Ci zabezpieczenie na 3 miesiące? Pomyśl, jak postąpisz, gdy stracisz pracę i nie będziesz miał środków? Masz miesiąc na znalezienie czegoś nowego, więc bierzesz pierwszą lepszą ofertę, która wpadnie Ci w ręce. A jak postąpisz, gdy będziesz mieć fundusz na 3 miesiące? No szukasz oferty, która odpowiada Ci zawodowo i finansowo. Zacznij budować fundusz bezpieczeństwa. Nawet drobne kwoty, które odłożysz regularnie, z czasem stworzą solidną poduszkę finansową. Po czwarte, bierzesz nieodpowiednie kredyty. Korzystanie z kart kredytowych czy pożyczek może być korzystne, ale tylko wtedy, gdy robisz to świadomie. Brak wiedzy o wysokości odsetek czy terminach spłat prowadzi do kosztownych błędów. Płacisz kartą, by kupić sprzęt AGD. Kwota raty rozłożona na kilka lat jest niewielką, ale odsetki wynoszą ponad 20% rocznie. W efekcie zapłacisz za sprzęt prawie 2 razy więcej niż wynosiła jego wartość. W Polsce przeciętna wysokość zadłużenia z tytułu kart kredytowych wynosi 5 tysięcy, co często przekracza możliwości finansowe dłużników, a średnie zadłużenie Polaka to około 22 tysięcy złotych. Co zrobić? W takiej sytuacji to dokładnie zapoznaj się z warunkami. Jeśli to możliwe, skorzystaj z kredytów o stałym oprocentowaniu, które są bardziej przewidywalne. A jak uniknąć zadłużenia? Po pierwsze, stwórz budżet domowy. Budżet to podstawa Twoich zdrowych finansów. Bez niego nie wiesz, na co wydajesz pieniądze, co prowadzi do niekontrolowanego zadłużenia się. Jak stworzyć budżet? Mówiłem o tym w poprzednim podcaście.
Regularnie analizuj swój budżet. To pomoże Ci zidentyfikować obszary, w których możesz oszczędzać. Po drugie, odkładaj na fundusz awaryjny. Fundusz awaryjny to Twoja finansowa poduszka powietrzna. Chroni Ciebie przed koniecznością zaciągania długów w sytuacjach kryzysowych. Pomyśl, czy możesz teraz bez uszczerbku dla jakości Twojego życia wyjąć z portfela 200 zł. Gdybyś zaczął odkładać 200 zł miesięcznie na fundusz awaryjny, po roku masz już 2400. Jeśli odłożysz te środki na lokatę o oprocentowaniu 5% w skali roku, to po roku masz 2466, po 5 latach 13 tysięcy, a po 10 latach ponad 31 tysięcy. Zastanów się teraz, czy parę lat temu było cię stać na wyjęcie 200 zł ze swojego portfela. Czy w jakikolwiek sposób zmieniłoby twoje życie? Teraz miałbyś odłożone 30 tysięcy. I czy to miałoby wpływ na twoje życie? Ustal stałe przelewy na konto oszczędnościowe zaraz po otrzymaniu pensji. Zacznij od małych kwot, ale regularnie je odkładaj. Nawet niewielkie oszczędności z czasem stają się znaczące. Po trzecie, rozsądnie korzystaj z kredytów. Zadłużenie może być korzystne, jeśli świadomie nim zarządzasz. Kredyt na nieruchomość to inwestycja, która może przynieść zysk. Kredyt na wakacje niekoniecznie. Stosuj zasadę. Twoje miesięczne raty kredytów nie powinny przekraczać 30% dochodu netto. Zanim zaciągniesz kredyt, upewnij się, że masz solidne i przewidywalne źródło dochodu na lata i dokładnie rozumiesz warunki umowy. Po czwarte, coś, co zdarza się wielu z nas, mi też, unikaj impulsywnych zakupów. Zobaczyłeś reklamę, fajnie wyeksponowany towar, a może przeglądając internet coś wpadło ci w oko. Kilka kliknięć już jest twoje. Teraz tylko niecierpliwie czekasz na kuriera. Impulsywne zakupy są jedną z głównych przyczyn zadłużania się. Promocje, wyprzedaże i zakupy online powodują, że wydawanie pieniędzy na rzeczy, których nie potrzebujesz, jest niesamowicie łatwe. Czy zdarzyło ci się wejść do sklepu po jedną rzecz i wyjść z pełnym koszykiem? To właśnie tak działa. Proponuję ci fajną rzecz. Dobrym pomysłem jest stworzenie 24-godzinnej listy. Zanim coś kupisz, zaczekaj 24 godziny i upewnij się, że naprawdę tego potrzebujesz. Według badań aż 40% Polaków przyznaje się do impulsywnych zakupów. Ciekawe, ile się nie przyznaje. Planuj zakupy z wyprzedzeniem i unikaj pokus takich jak częste przeglądanie sklepów internetowych. A co masz zrobić, gdy już masz długi? Nie panikuj. Każdą sytuację da się rozwiązać. Oto trzy kroki.
Po pierwsze, zrób listę zakupów, spisz wszystkie zobowiązania od najwyższych do najniższych, uwzględniając oprocentowanie. W pierwszej kolejności pozbywaj się długów o najwyższym oprocentowaniu, no bo to one dla ciebie są największym złodziejem twoich pieniędzy. Po drugie, skontaktuj się z wierzycielami. Wielu z nich zgadza się na renegocjację warunków spłaty. Często możesz raty zawiesić, odroczyć czy okresowo obniżyć, na przykład o połowę. Sprawdź, czy możesz skonsolidować kredyty. Jeśli masz wiele pożyczek, połącz je w jedną z niższą ratą. Jeśli masz problemy z długami, nie bój się prosić o pomoc, nie uciekaj. W wielu miejscach są osoby, które mogą ci pomóc, w bankach również. Zadłużenie to wyzwanie, które możesz pokonać. Kluczem jest świadomość i działanie. Monitoruj swoje wydatki, planuj budżet, buduj nawyki finansowe, które chronią cię przed nadmiernymi zobowiązaniami. Jeśli masz długi, stwórz strategię ich spłaty i nie bój się negocjować. Jeśli ten odcinek się podobał, koniecznie odwiedź stronę bezpieczneinwestycje.com.pl. Znajdziesz tam więcej inspiracji, jak zarządzać swoimi pieniędzmi i inwestować bezpiecznie. Zasubskrybuj podcast, zostaw opinię i podziel się nim z kimś, kto też chciałby zapanować nad twoimi finansami. Dziękuję, że spędziłeś ten czas ze mną. To był podcast Przy kawie o finansach. Twoja dawka wiedzy o pieniądzach przy filiżance kawy. Do usłyszenia w kolejnym odcinku.